Twoje słowa są surowe i ostre. Zaczynasz od porównania chłopięcych pomysłów twoich adwersarzy do paranoicznych wyobrażeń jakiegoś pisarza od siedmiu boleści publikującego w podejrzanych gazetkach. Co będzie następne? Bzdura o kosmitach budujących piramidy? W miarę jak twoje słowa rozpowszechniane są w mediach i udzielasz kilku wywiadów w radiu, otrzymujesz coraz więcej odpowiedzi. Twoja uniwersytecka skrzynka wypełnia się wiadomościami pełnymi gróźb. Pochodzą ze wszystkich stron, pseudonauki i wszelkich możliwych środowisk fantastów. Pisarze powieści fantastycznych, amatorzy parapsychologii, teoretycy chaosu i różnorodni fanatycy poczuli się dogłębnie urażeni twoją postawą. Nic na to nie poradzisz. Odczuwasz wręcz głęboką, perwersyjną satysfakcję, uraziwszy ich dziecinne sentymenty. W twoim codziennym życiu nic się nie zmienia, aż do pewnego poranka, kiedy coś przerażającego zwraca twoją uwagę. Obok drzwi twojego domu pojawia się paczka, z której na chodnik wycieka krew. Jeżeli chcesz zadzwonić na policję, idź do paragrafu dwadzieścia. Jeżeli odważysz się sprawdzić, jaki to koszmar przygotowali twoi wrogowie, aby cię zastraszyć, idź do paragrafu sto dwadzieścia pięć.
A tam w oddali widać kolejne wybory. Zastanów się dobrze, śmiertelniku, ponieważ ten konkretny może być twoim ostatnim. Jesteś pewien? Na pewno? Zatem do następnego.